Cześć, witajcie moi drodzy na moim kanale Kolorowy Ptaszek. Moi drodzy, zapraszam Was dzisiaj na haul zakupowy, haul kosmetyczny, ale nie będzie to taki zwyczajny haul, jaki możecie zobaczyć w ciągu roku, tylko będzie to, słuchajcie, haul urodzinowy. Kto jest ze mną na Instagramie, to doskonale wiecie, że zmiana kodu na trójkę z przodu tutaj, słuchajcie, happy birthday, 30 królowej, słuchajcie, różu strzeliło 30 lat. Nawet mam jeszcze, słuchajcie, balony. Proszę bardzo, 30 na potwierdzenie, słuchajcie, szeleszczą strasznie, ale muszę je trzymać, bo nie mają helu, a troszeczkę z nich powietrze już schodzi, ale hot 30, słuchajcie. No i oczywiście w związku z tym, że miałam te 30 urodziny, to zakupiłam troszeczkę nowości, może nie nowości, bo nie będzie tutaj jakby nowości, jest tylko jeden produkt, który był, słuchajcie, jeden zestaw świąteczny, a tak to są to takie kosmetyki, które już długo śmigają, słuchajcie, na rynku, ale ja bardzo chciałam je mieć, a też takie uzupełnienie zapasów. Nie ma tego dużo, więc film będzie szybciutki. Wydaje mi się, słuchajcie, że w ogóle czegoś tutaj brakuje. No nie wiem, słuchajcie, mam te kosmetyki porozrzucane, więc wydaje mi się, że tutaj jest raczej wszystko, ale nie jestem, słuchajcie, pewna. No nic, jak czegoś nie ma, to trudno. Także moi kochani, zróbcie sobie coś dobrego do picia, nie będę już przedłużać i przechodzimy, słuchajcie, do unboxingu pudełek i w ogóle przeglądu tych moich zakupów. Zacznijmy sobie od tej paczki. Tutaj jest paczka od Sephory. Dostałam prezent od Sephory, ale musiałam zrobić jakieś zakupy, żeby odebrać ten prezent. No i moi kochani, nie mogłam się zdecydować na nic konkretnego, trochę odwlekałam te zakupy, ale po jakimś niedługim czasie, słuchajcie, zobaczyłam jakiś filmik z wiralowym ponoć produktem. Oczywiście jak zawsze nie wiedziałam w ogóle o żadnym wiralu, ale zobaczyłam, że jest to bardzo trwały, słuchajcie, żel do brwi, produkt do brwi, który je mega utrzymuje. No i tutaj też właśnie pisze, że jest to extra hold, także będzie super trzymać te włosy. Jest to, słuchajcie, transparentny, przeźroczysty produkt do wyczesywania brwi. Jest to Fluff and Fix Brow Wax z Sephory, także jestem bardzo ciekawa, ponieważ ja już miałam tusz Sephorowy, ten srebrny, taki nie pamiętam jak on się nazywał, i ona mi się totalnie nie sprawdziła, dlatego jestem bardzo ciekawa tego produktu. Zobaczymy, czy to będzie dobry produkt. Także żel do brwi od Sephory i to sobie kupiłam. A tutaj mam jeszcze, słuchajcie, prezent na urodziny od Sephory, Moroccan Oil Treatment 25 ml i powiem tak, wiecie bardzo dobrze, jeżeli oglądaliście kalendarz adwentowy, jesteście tutaj dłużej, że ja nie lubię tego produktu, pozbywam się zazwyczaj, ale naprawdę bardzo doceniam fakt, że dostałam cokolwiek na urodziny. Jest to mega, mega miłe, że w ogóle, wiecie, życzenia składają i dają jakieś produkty w prezencie, bo no jednak w polskiej Sephorze robimy te zakupy, słuchajcie, za duże hajsy. Znaczy ja teraz już nie kupuję w polskiej Sephorze, rzadko kiedy, ale jak robiłam zakupy, żadnej próbki, zniżki, niczego. W ogóle już prezent urodzinowy, to wiecie, no nie można było pomarzyć o tym w ogóle. Także dajcie znać, jak jest w polskiej Sephorze, bo może teraz się coś zmieniło i można dostać jakiś prezent na urodziny. To by było mega miłe. Ja tylko zaznaczę jeszcze, że to jest prezent z tej srebrnego poziomu. Ja jestem na srebrnym poziomie, srebrna karta w Sephorze.
Sephorze, jeszcze nie jestem na złotej, to jeszcze nie ten poziom, no bo ja jednak korzystam, słuchajcie, z różnych stron, oczywiście kupuję gdzie promocja. Dobra, moi kochani, kolejnym produktem jest zestaw od Olaplex. No tutaj mamy, słuchajcie, pielęgnację, niby szampony, czyli pielęgnacja taka uzupełniająca. Co ja w ogóle gadam, ale wiecie, o co chodzi, że uzupełnienie zapasów, bo ja już zakupiłam ostatnio, jakiś czas temu zakupiłam już te produkty od Olaplex, szampon i odżywkę, to jest Olaplex odżywka piąteczka i szampon czwóreczka. Tak się to prezentuje. Jestem zadowolona z tych produktów na tyle, że kupiłam sobie kolejny zestaw. Stwierdziłam, że jeszcze nie mam takiej wyrobionej opinii na temat tych produktów. Już coś tam wiem, ale spodobały mi się, dlatego stwierdziłam, że sobie zamówię kolejny taki zestaw i przetestuję. Dalej już mamy, słuchajcie, kolorówkę. Jest jeden produkt oczywiście, który przysporzył mi dużo stresu, ale o tym później Wam opowiem, może zostawię go sobie na koniec, bo z tym się wiąże pewna historia. Pożalę się Wam oczywiście, jak już robimy ten film. Kupiłam sobie, słuchajcie, na urodziny paletkę. I jest to paleta Mini Gold od Nataszy Denony. Słuchajcie, przepiękna paleta, zaraz Wam oczywiście pokażę. Zastanawiałam się jeszcze nad tą Star, bo to były w ogóle takie palety, to nie są nowości, tylko są już starsze palety, ale to były dwie takie palety, których żałowałam, że nie kupiłam. Miałam możliwość kupienia tej Star również, ale stwierdziłam, że chyba nie, nie wiem, może kiedyś będę tego żałować. Natomiast ja od poprzedniego roku, jak zobaczyłam w tej palecie Neutrals od Cosmic Brushes ten zielony błysk, tak po prostu mam ogromną fazę na zielenie. Bardzo mi się podobają zielenie, muszę przetestować zielenie z tej świątecznej palety od Cosmic Brushes, Cosmic Beauty, nie wiem jak to teraz jest, ale ta paleta, słuchajcie, przepiękna. Też to złoto, bardzo eleganckie, słuchajcie. Tak to wygląda. Zobaczcie. Przepiękne są te cienie. Ten błysk na środku jest przepiękny. W ogóle te dwa kolory mi się podobają, ten macik i ten błysk. Ten błysk jest przepiękny. Nie będę jeszcze sobie macać, bo może zrobimy sobie jakiś makijaż tą paletą. Jak już lecimy Nataszą Denoną, to jeszcze zakupiłam sobie paletę do twarzy, blush i rozświetlacz, czyli róż i rozświetlacz My Dream Cheek Trio. I z tych wszystkich trio, które wydała Natasza Denona, to podoba mi się najbardziej. I stwierdziłam, że oczywiście sobie kupię. Tak się prezentuje to opakowanie. Oczywiście na pewno wszyscy już widzieli, bo to nie są nowe produkty. Tak to się prezentuje. Ja jeszcze nie używałam, <laughs> ale jak widzicie, są paluchy. Tutaj mamy, słuchajcie, kremowy róż. To jest kremowy róż. Tutaj mamy kremowy rozświetlacz i taki pudrowy rozświetlacz. Bardzo fajne kosmetyki. Bardzo mi się podoba, słuchajcie, ten róż. Przepiękny kolor i bardzo fajna taka konsystencja.
Hortensja. Bardzo milutki, przyjemny produkt. Ja lubię takie kolory zgaszonego takiego różu, też bardzo mi się podoba. No i rozświetlacze, wiadomo, ten mokry, bardzo mięciutki, w środku troszkę go nie widać, no i ten delikatny, ale taki elegancki. Zobaczymy, jak to będzie, bo jeszcze też nie używałam w makijażu. Będziemy sobie oczywiście testować, oczywiście luksusowe, bardzo fajnie się zamyka opakowanie, super. I tutaj mamy dwa produkty od Natashy Denony. Dalej mamy, słuchajcie, zestaw, bo ten przypałowy kosmetyk Wam pokażę na końcu. Mamy zestaw, nad którym się, to jest zestaw świąteczny, nad którym się bardzo długo zastanawiałam, oczywiście ze względu na rozświetlacz. Generalnie tamten poprzedni rok, 2024, był takim rokiem, gdzie bardzo mało kosmetyków testowałam i bardzo mało też takich kosmetyków kupowałam. I brakowało mi też jakiegoś nowego rozświetlacza, dlatego tutaj widzę, że mam dwa, no plus jeszcze oczywiście rozświetlacze w tej palecie. Brakowało mi takich właśnie nowości rozświetlaczowych, róży. W ogóle tamten rok był <laughs> bardzo, bardzo ciężki. Chciałabym bardzo, żeby ten nowy rok był lepszy. Te dwa lata już, rok 2023 i 2024 to takie bardzo trudne lata. Nawet zastanawiałam się, żeby zrobić taki film, gdzie się maluje i takie podsumowanie tego roku 2024, ale powiem Wam, że zrezygnowałam z tego. Nie dałabym rady bez emocji Wam tego opowiedzieć. Oczywiście pewnie opowiadałabym ogólnikowo, ale to się nie da, bo ten rok 2023, już ta druga połowa tego roku w zasadzie była ciężka, a już ten rok 2024 to już tak totalnie przygniótł. I zdrowotnie, i życiowo, same takie negatywne momenty i dużo też mi zabrał ten rok 2024. O, widzicie, no ja po prostu nie dałabym rady bez tego. Dlatego nie ma takiego filmu i po prostu chciałabym, żeby ten rok 2025 był taki po prostu, wiecie, lepszy. Ja nie wymagam wiele, ale chociaż taka pozytywna jedna wiadomość, która po prostu da taką nadzieję, że będzie troszeczkę lepiej. Także tak, jeżeli chodzi o rok 2024, to tych kosmetyków nie było dużo, ale jak widzicie, chciałabym to nadrobić, chciałabym testować nowe kosmetyki, bo naprawdę one dają mi dużo radości, dużo takiej frajdy, cieszę się z macania tych kosmetyków, używania, oczywiście malowania się nimi, także no tak, tyle. A jeszcze jeżeli chodzi o takie sprawy organizacyjne, chciałabym wrócić do tego, żeby filmy pojawiały się raz w tygodniu co najmniej. Nie zawsze mi to będzie pewnie wychodziło, bo też już w jeden weekend nie było tego filmu, też chyba przed urodzinami też nie było filmu, bo też chciałam sobie troszeczkę odpocząć, przerwy, żeby się pojawiały chociaż tylko jeden tydzień, żeby one nie były dłuższe, w sensie jeden weekend, żeby nie było filmu, wiecie, o co chodzi. A tak, żeby raczej co tydzień się ten film pojawiał. Oczywiście, jeżeli będę miała więcej pomysłów na film, więcej siły na nagrywanie, to będzie się pojawiał jakiś bonusowy filmik, ale to będzie taka niespodzianka. Raczej chciałabym wrócić do tego filmu raz w tygodniu. Przejdźmy sobie do tego unboxingu, bo się oczywiście rozgadałam. Mamy tutaj, słuchajcie, świąteczny zestaw od Fenty Beauty. No i mamy tutaj oczywiście rozświetlacz. I to dla tego rozświetlacza, słuchajcie, kupiłam ten zestaw. Tutaj mamy właśnie ten Gloss Bomb, ale w wersji i w wersji różowej. Ten tusz Hela Tick, powiedziałam tusz, słuchajcie. No i też błyszczyk Gloss Bomb Hit w takim czekoladowym kolorze, ale słuchajcie, ja się zastanawiam, czy ten po prostu błyszczyk sobie zostawię, bo wiecie, że ja jak mam gdzieś błyszczyki, to raczej one idą gdzieś dalej, bo ja tak błyszczyków na co dzień nie używam. Wiem, że on mi będzie leżał. O ile pomadek mogę mieć bardzo dużo, to raczej tych błyszczyków się pozbywam, chociaż te błyszczyki od Fenty bardzo lubię i właśnie z tych trzech błyszczyków, które posiadam, jeden to jest właśnie błyszczyk od Fenty. Przed świętami się czaiłam na niego, ale stwierdziłam, że kupię go sobie na Black Friday i oczywiście nie kupiłam, później tak mi życie przeleciało, później właśnie nigdzie nie był dostępny, ale upolowałam go, słuchajcie, na Vinted. Tak, na Vinted go kupiłam, bo był dostępny jeszcze tylko chyba na jakiejś tam stronie, gdzie był bardzo drogi i też był dostępny jeszcze na Fenty i tam w sumie wrzuciłam kilka rzeczy do koszyka, ale zobaczyłam, że na Vinted jest w bardzo fajnej cenie i wyjdzie mnie to dużo taniej. Na Fenty stronie jest oczywiście wysyłka płatna. W końcu kupiłam na Vinted i mi się to naprawdę opłacało. Są to mini produkty, ale ja stwierdziłam, że przetestuję sobie ten róż. Tutaj mamy odcień tego rozświetlacza, nie różu, chociaż wygląda jak róż. Dla niektórych wypadło mi zabezpieczenie. Tak on się prezentuje, słuchajcie. Przepiękny jest, patrzcie się, on jest z tego Gloss Bomb. I ja mam ten How Many Carats, chyba on się nazywa. Uwielbiam go, dlatego chciałam sobie, słuchajcie, przetestować właśnie ten. Nie wiem, czy to zobaczycie, jak on się błyszczy. Bardzo fajny rozświetlacz, bardzo mi się podoba. No i też super jest to, że ja mogę go sobie wykorzystać, nie zajmuje mi dużo miejsca. Fajny też taki w podróże. No i w tym zestawie był również tusz od Fenty, bardzo mały. Powiem wam, że jak zobaczyłam sobie ten tusz w opakowaniu, jak go wyciągnęłam, to mówię, ja pierdzielę, jaki on jest malutki. Nie sądziłam, że jest taki mały. Tutaj mamy 6,5 ml, ale ja ten tusz od Fenty lubię. Powiem wam, że po czasie bardzo za nim zatęskniłam, bo on tak fajnie wydłuża te rzęsy. Piękna jest czerń i do tego bardzo ładnie wygląda ten tusz na rzęsach, nie osypuje się. Jak się popracuje tą szczoteczką, to można naprawdę bardzo fajny efekt na rzęsach zostawić. No, wiecie, o co chodzi. Ja już po prostu późno nagrywam ten film i gadam od rzeczy. No i mamy jeszcze ten błyszczyk. Bardzo fajny odcień w ogóle, taki czekoladowy. Dobra, i ostatni produkt. Nie było tego dużo, mówiłam wam, ale ostatni produkt to jest mój ukochany rozświetlacz od Fenty Beauty. Będzie to już moje trzecie opakowanie. Jest to odcień to Lighting Dust i Fire Crystal. To jest 01. Uwielbiam i to jest trzecie opakowanie tego samego oczywiście koloru. Słuchajcie, ja go oczywiście, jak jeszcze myślałam, że zrobię zamówienie na stronie Fenty, wrzuciłam jego i jeszcze chyba puder, który chciałam już jakiś czas temu przetestować. Ten w słoiczku. Nie pamiętam, jak on się nazywał, ale jest bardzo popularny. Chciałam to właśnie przetestować, ale później zauważyłam ten set, że na Vinted wychodzi dużo taniej. No to mówię, dobra, odpuszczam. No ale Krzysztof stwierdził, że teraz jest dużo, słuchajcie, niechcianych prezentów wystawionych na Vinted. No i ja mówię, dobra, to sprawdzę, czy jest ten rozświetlacz. I słuchajcie, był. Utargowałam jeszcze dobrą cenę. Bo wiecie, to nie jest żadna nowość. Ja mówiłam, że sobie kupię gdzieś kiedyś na jakiejś promocji. To nie jest coś, co wiecie, co muszę już przetestować. Ale naprawdę tak go lubię. Ja lubię w ogóle rozświetlacze od Fenty. Tak go Lubię, że bardzo chciałam go mieć i to wiecie. To jest moje trzecie opakowanie, a dlaczego? Dlatego, że słuchajcie, każde mi upadało. Miałam już tak, że zdenkowałam w zasadzie jeden kolor w tym rozświetlaczu, ale po prostu upadł i się rozwalił. Chyba ten właśnie mi pękł ten. Jeden jest taki bardziej kremowy. Lighting Dust to jest ten kremowy bardziej. Czekajcie, bo tu nic nie zobaczycie. Lighting Dust to jest ten i on jest taki bardziej kremowy, a to jest produkt bardziej pudrowy Fire Crystal. One są przepiękne w połączeniu razem. Uwielbiam, po prostu przepiękny, dają efekt. Bardzo fajny taki na co dzień. Uwielbiam ten rozświetlacz. Dogadałam się oczywiście, mówię babeczce, czy mogłaby go jakoś fajnie, wiecie, zabezpieczyć, bo wiem, że ten produkt jest kruchy, tak, oczywiście wszystko super. Jakoś tak, wiecie, były te moje urodziny, był ten styczeń, no i ja nie odbierałam tego produktu, bo słuchajcie, w ogóle torta robiłam. Jak chcecie zobaczyć pierwszy, no dobra, nie pierwszy raz robiłam torta w życiu, ale robiłam tort drugi raz w życiu. Pierwszy mój tort to było chyba jakoś 10 lat temu, słuchajcie, i on popłynął. Na szczęście były ze mną osoby, które naprawdę są bliskie memu sercu i tak ten rozjechany tort jadły. Dziękuję im za to bardzo serdecznie, że byli tacy mili dla mnie. I ja w ogóle nie jestem jakimś cukiernikiem, kto jest ze mną na Instagramie, to wie, bo ja tam mam taki trochę lifestyle, słuchajcie, czasem coś piekę. Tam piekłam ten tort, to też wiedzieliście, że to było mega duże wyzwanie dla mnie. Nie byłoby tego torta, gdyby Krzychu nie kopał mnie po dupie, że po prostu, żebym uwierzyła w siebie i swoje możliwości, że mi to wyjdzie. I słuchajcie, tak mi pyszny wyszedł ten tort. Co prawda był tak wielki, że jedliśmy go tydzień, ale powiem wam, że z czasem, z dnia na dzień był coraz lepszy. Taka po prostu stałam się mistrzyni cukiernictwa. Kończysz 30 i jesteś po prostu innym człowiekiem. Samo to przystrajanie tego tortu, to ja byłam w ogóle, wiecie, tak zaangażowana w to wszystko. W ogóle chyba ze 3 dni robiłam ten tort i nie wiedziałam, że to aż tak długo schodzi, bo to trzeba tam poczekać, słuchajcie, tam część do masy w jeden dzień, później na drugi dzień, no kosmos totalny. Ale to dało mi taką ogromną satysfakcję, tyle radości, w ogóle ja lubię tak się bawić tym przystrajaniem, tym wszystkim, taką kreatywność to we mnie obudziło, to przystrajanie tego tortu, no po prostu wiadomo, że oczywiście mój chory perfekcjonizm zauważył tysiące rzeczy, które zrobiłabym inaczej i się oczywiście katowałam za to, no nie, że dlaczego tego nie zrobiłaś, ale stwierdziłam oczywiście, że kurczę, będzie kolejny tort, no nie? <laughs> Dobra, bo padła mi, słuchajcie, bateria i nie wiem, na czym zakończyłam, ale chyba gadałam o tym moim torcie. Po 30 latach jestem cukiernikiem. Bardzo, bardzo fajnie. Jeżeli chcecie, słuchajcie, zobaczyć mój tort, to oczywiście zapraszam na mojego Instagrama kolorowy ptaszek. Przechodzimy do tego rozświetlacza, bo oczywiście zaczęłam wam opowiadać moją historię, ale musiałam wtrącić o torcie. Zakupiłam ten rozświetlacz, zakupiłam u tej babeczki na Vinted. Nie było kiedy odebrać od sąsiadów tego rozświetlacza. No i w końcu Krzychu poszedł po tą paczkę. Ja otwieram tą paczkę, a tam piersiówka Jacka Danielsa. Dlaczego ja? Po prostu dlaczego ja i dlaczego w moje urodziny, słuchajcie. Oczywiście już ja nie jestem człowiekiem cierpliwym. Ja oczywiście od razu, słuchajcie, jak Pikachu wybucham. Już było oczywiście zemszczenie wszystkiego. Byłam tak zła, tak wybuchłam. Poczułam się po prostu oskamowana, że po prostu mnie ktoś okradł mnie, tak? Oszukali mnie. No i od razu napisałam do Vinted, ale oczywiście tam masz ten okres na zatwierdzenie tego, czy wszystko jest w porządku z tą twoją paczką. Oczywiście W tym samym dniu, chwilę przed tym, jak Krzychu przyniósł mi paczkę, to automatycznie oni zatwierdzili to, więc już nic nie mogłam zrobić. No i jak już ochłonęłam, no to zobaczyłam, że tam mogę jeszcze napisać do tego Vinted. Oczywiście oni po jakimś czasie mi odpisali, przeprosili mnie w kilku wiadomościach, ale że już nic nie mogą zrobić, bo to już jest klepnięte, nie? Że mogłam tam sobie nacisnąć, że coś jest nie tak z moją paczką. Zostałam z piersiówką Jacka Danielsa, no ale napisałam i no i oni napisali, że tam, żebym napisała do tej babeczki, no ale już wcześniej napisałam do tej babeczki, ona oczywiście, przepraszam bardzo, no nie. No i się okazało, że ona pomyliła zamówienia, że rozświetlacz Fenty Beauty poszedł po prostu gdzieś do jakiegoś chłopa, a ja dostałam, słuchajcie, piersiówkę. W końcu okazało się, że ten facet może mi odesłać ten rozświetlacz i żebym ja to też wysłała. No ale tam, wiecie, było tak, że wiesz, on mi wysłał, ja nie mam żadnego potwierdzenia i co z tego, jak ja wyślę po prostu tą piersiówę, to ja zostanę z niczym, jeżeli ten rozświetlacz mi nie dojdzie. Słuchajcie, tu się działy takie trudne sprawy, że po prostu ja czekam tylko, aż ktoś przyjedzie to nagrać tą historię. <laughs> I wystąpię w telewizji. Ja nie lubię takich sytuacji. Nieraz wam o tym mówiłam, jak na przykład coś przychodzi wylane, albo rozwalone, albo źle zabezpieczone. Ja po prostu nie lubię nieprofesjonalizmu. Ja też czasem coś sprzedam na Vinted, ale ja po prostu double check, ja to dwa razy sprawdzam. Wiecie, etykietę z produktem, produkt jest zabezpieczony, wkładam i chcę zaklejać, wiecie, to pudełko czy cokolwiek, w czym przesyłam ten produkt i ja dwa razy sprawdzam, nawet czasem trzy, czy faktycznie w mailu to, co mam na etykiecie, jest to ten produkt, który chcę wysłać i czy się adres zgadza. Oczywiście nie wszyscy tak mają i nie wszyscy dobrze zabezpieczają paczki, nie wszyscy tak ładnie przesyłają, nie wszyscy naklejają naklejkę thank you i tam po prostu psikają perfumkami. To ja mam hopla na tym punkcie. Ja myślę, że tym, co robię, reprezentuję swoją osobę. I jak ja wykonuję pewne rzeczy, to tym reprezentuję swoją osobę. O, właśnie, czyli jak dojdzie ta paczka, to później ktoś mi da, wiecie, opinię i fajnie, żeby ta opinia była dobra. Ja się staram, po prostu, tak. <laughs> Nie lubię nieprofesjonalizmu, nie lubię, jak ktoś po prostu coś spierdziela. Taka jestem. Troszkę to nad tym pracuję, bo wcześniej było gorzej, a teraz jest lepiej, ale nie lubię takich rzeczy. Taka sytuacja była bardzo stresowa pod tym względem, że laska zrypała sprawę i wiecie, ona pomyliła zamówienia i zaczęła mnie stalkować wiadomościami, że ten koleś to już wysłał, no nie, i że kiedy ja to wyślę. No to ja jej nie odpisywałam, a ona, że czy możesz to już wysłać, czy coś tam, coś tam, coś tam. No więc wiecie, ja czułam taką presję. Nawet Krzysztof w sumie mówił, co on jest taki bardziej na lajciku, to on mówi, że to trochę śmierdzi, no nie, że za bardzo napiera na to wszystko. No i ja jej w końcu odpisałam, że jeżeli ten produkt do mnie dojdzie, to ja wtedy wyślę tą piersiówkę, no nie. Ale ona, słuchajcie, do mnie, że to jest niesprawiedliwe, że to jest nie fair wobec tego, wiecie, faceta, że on mi wysłał, a ja się teraz tak nie fair zachowuję. OMG, jak mi wybuchł mózg. Ja się denerwuję, ja od razu wybuchłam, ja mówię, kurde, to ja jestem nie fair, sorry, to ja, przecież nie ja zrypałam sprawę, ja się wkurzyłam, później nie odpisywałam. W końcu oczywiście rozświetlacz doszedł i w momencie, kiedy doszedł ten rozświetlacz, to wysłałam to. Ona mnie jeszcze szantażowała emocjonalnie, że to jest w ogóle na prezent dla syna, ten facet to chce i że to w kolejny weekend, że ma te Oczywiście to mnie szarpnęło troszeczkę, mówię, dobra, może wyślę, ale mówię, nie, jak dojdzie, to wtedy wyślę. No i tam za kilka dni doszedł ten rozświetlacz, doszedł cały, więc automatycznie w tym samym dniu wysłałam to i wysłałam jej tylko etykietę, nawet jej nie odpisywałam, bo wiecie co, powiem wam, tak się wkurzyłam, laska zrypała sprawę, nie sprawdziła zamówienia i ona mi jeszcze będzie pisała, że ja jestem nie fair. Powiem wam, że tak się wkurzyłam, a to był mój urodzinowy zakup. Urodzinowy haul, a z tyle historii, po prostu tyle się wydarzyło. Musiałam się wyżalić, mogłam wam o tym nie mówić, ale tak się wkurzyłam, że musiałam wam o tym opowiedzieć, bo wy jesteście moimi przyjacielkami, jesteście moimi kumpelkami, przyjaciółmi, jesteśmy tutaj wielką, kolorową rodziną, to mówię, pogadam z wami, wyżalę się, bo komu mam powiedzieć, jak nie wam, nie? Ja się cieszę w ogóle, że was mam, aż mi teraz lżej na sercu, bo historia już jest opowiedziana. No i słuchajcie, no jest to ostatni kosmetyk. W ogóle patrzcie, dwa rozświetlacze od Fenty, Mama i Baby. Fajnie to wygląda. Bardzo lubię rozświetlacze od Fenty, także mam te. Aha, jeszcze wam pokażę jeden prezent. To nie jest w ogóle kosmetyczny prezent. No i generalnie to są prezenty, które sobie zrobiłam na urodziny, ale mam jeden mega super hiper prezent, który dostałam pod choinkę. I w ogóle powiem wam tak, ta Wigilia to był... W Wigilię miałam taki, słuchajcie, no muszę, bo się uduszę. Ogólnie tutaj zawsze mówimy o pozytywnych rzeczach, ale dzisiaj będzie takie wyrzucenie tych złych emocji z poprzedniego roku, żeby dobrze wkroczyć w ten nowy rok. I powiem wam tak, tutaj zawsze jest pozytywnie, bo ja uważam, że ja tymi swoimi filmami, tą radością, jak siadam z wami i tutaj, wiecie, się śmiejemy i otwieramy te boksy, to ja się odrywam od takich problemów życia z dnia codziennego. A też myślę, że jak my się tak śmiejemy, to wy też się troszeczkę odrywacie od tych swoich problemów i to jest taka, wiecie, no troszeczkę terapia dla nas. I powiem wam, że w Wigilię miałam taki totalny zjazd psychy. Tak mi się nawet po prostu już nic nie chciało. Mieliśmy nawet już tego nie robić w Wigilię, ale w końcu otworzyliśmy prezenty w Wigilię i jak zaczęłam otwierać taki woreczek z prezentami, po prostu one były najlepsze i zobaczyłam ten prezent, to po prostu, słuchajcie, byście nie uwierzyli, jakbyście mnie zobaczyli wcześniej. Zaśmiałam się w głos. Ten prezent tak poprawił mi humor. Nie jest to nic wielkiego, już wam pokazuję oczywiście, bo nie wiem, czy coś takiego widzieliście, ale po prostu chcę wam tutaj pokazać, jak drobne, małe rzeczy potrafią dać drugiej osobie radość. Zresztą ja się cieszę z małych rzeczy, ale cieszmy się z małych rzeczy, bo to jest po prostu coś niesamowitego. Słuchajcie, <laughs> dostałam wielkiego kapcia. No po prostu widzieliście, jeszcze z metką, ale ja go używam. To jest wielki kapeć, oczywiście w moim ulubionym różowym kolorze. Co prawda tutaj włożycie dwie stopy, ale on ma antypoślizgi. Nie wiem, czy tak tu widzicie. I ja próbowałam, słuchajcie, w nim biegać.
Biegałam w nim po chacie, ale on mi wypada, bo to wiecie, na jedną stopę się nie da. No i miałam sobie, słuchajcie, kupić drugi, żeby zobaczyć, czy jak mam dwa kapcie na stopie, to mogę w nich biegać, tylko one razem obok siebie to się tak trochę nogi <laughs> rozjeżdżają, że bo się nie mogą zmieścić. Jak zobaczyłam tego giga kapcia, to po prostu, słuchajcie, zapomniałam o wszystkim i cieszyłam się jak dziecko. Naprawdę świetny prezent, bardzo cieplutki. Generalnie ja mam zawsze zimne stopy, zawsze jest mi zimno, stopy lodowate, więc dostałam takiego ciepłego kapcia i wsadzi się tam dwie stopy i jest cieplutko i tak naprawdę ja tego kapcia pod kołdrą trzymam, albo jak sobie chilluję przed telewizorem, to właśnie mam stopy w kapciu. Obczailiśmy z Krzychem, że to kapeć jest tak uniwersalny, można grzać nim stopy, ale może też służyć jako czapka. Nie wiem, czy to zobaczycie, czekajcie, muszę was do góry wziąć. Świetna czapka. Zakładaliśmy sobie, słuchajcie, w zimę. Jak nie macie czapki, możecie wyjść z takim kapciem. Także kapcio czapka na zimę. Ja kiedyś miałam takie fazę, jak byłam mała, na takie czapki wielkie, ale to mega wygląda, słuchajcie. Bardzo ciepłe to jest, tylko trochę zjeżdża, chyba głowa mi urosła. Także tak, słuchajcie, kapcio czapka na sam koniec tego haulu. Co prawda świąteczny prezent, ale no tak mnie ucieszył, że jak mi jest smutno, to patrzę na kapciu czapkę. <laughs> I taka milutka jest, że można się tak przytulić, jak się nie ma do kogo i od razu jest milutko. Dobra, kochani, będziemy już powoli kończyć. Dajcie znać oczywiście, jak wam się podobają moje prezenty, a może któryś z tych produktów mieliście, to oczywiście czekam na wasze recenzje, opinie na ich temat. Oczywiście też jak mieliście ten produkt od Sephory, to też czekam na was w komentarzach, a raczej na wasze odpowiedzi, czy ten produkt faktycznie jest taki super trwały i mocny, jak to właśnie mówią w internecie o nim. Jeżeli nie wiesz, co wpisać w komentarzu, to będzie mi bardzo miło, jeżeli zostawisz urodzinowe serduszko, bo to oczywiście pomoże w tym, aby więcej osób zobaczyło mój film, no bo liczy się tutaj, słuchajcie, algorytm i jesteśmy na niego skazani i nie zawsze YouTube oczywiście poleca moje filmy, więc to na pewno w tym pomoże. Także czekam na wasze polubienia, czekam na wasze komentarze i będzie mi bardzo miło, jeżeli zasubskrybujecie mój kanał i będziecie razem ze mną przez te kolejne lata, słuchajcie, w moim 30-letnim już życiu, słuchajcie. Bo jest mi bardzo miło oczywiście, że przez ten czas, jaki tutaj jestem na tym kanale, wy jesteście razem ze mną. Ja widzę tutaj osoby, które są tutaj już długo, może nie od początku, są też osoby, które są od początku, ale widzę osoby, które komentują, które wracają też po jakimś czasie. Pamiętam wasze niki, jest mi bardzo miło, że nadal tutaj jesteście ze mną. To jest takie niesamowite. I tak właśnie dzisiaj, mam nadzieję, że ten film nie trwa jakoś bardzo długo, ale tak sobie troszeczkę pogadaliśmy od serca i otworzyliśmy te kosmetyki, pokazałam wam prezent, ale też tak właśnie pogadaliśmy sobie i chyba tego mi było trzeba, żeby tak sobie z wami tutaj pogadać po przyjacielsku. Dziękuję wam za to, że mogłam sobie tu z wami tak szczerze od serducha troszeczkę pogadać i za to, że jesteście. Życzę wam takiego dobrego, spokojnego roku, bo chyba tego jeszcze nie zrobiłam, nie życzyłam wam tego roku. Ja wam tu mówiłam Czego ja bym chciała od tego nowego roku, ale Wam również życzę takiego spokoju, takich samych w ogóle pomyślności, żeby Wasze marzenia się, słuchajcie, spełniały i żebyście tak po prostu pozytywnie kroczyli przez to życie, przez ten nowy rok i żeby było tak, jak tego chcecie. Dużo zdrówka oczywiście. Jak nie macie zdrowia, to słuchajcie, pieniędzy nie będzie. Słuchajcie, ludzie mówią, że pieniądze są ważne. No ważne są, bo bez tego ciężko żyć, więc pieniędzy Wam życzę kupę, ale bez zdrowia pieniędzy nie ma. Dobra, bo ja się rozgaduję cały czas. Słuchajcie, jak zawsze, moi kochani, 30-letnia Kacha życzy Wam miłego poranka, popołudnia, wieczora. Trzymajcie się cieplutko, buziaczki, ściskam do następnego.